Umiłowany Ojcze pełen miłosierdzia, staję dziś przed Tobą w ten niedzielny poranek z sercem przepełnionym wdzięcznością i czcią. Słońce wschodzi po raz kolejny, ogłaszając, że Twoja wierność nie ma końca, a Twoja dobroć odnawia się każdego dnia. Dziękuję Ci, Panie, za dar życia, za tchnienie, które mnie podtrzymuje, za możliwość obudzenia się w zdrowiu, z nadzieją i celem. Dziękuję Ci za ten szczególny dzień, niedzielę, dzień, który symbolizuje odpoczynek, spotkanie, rodzinę, wspólnotę i pamiątkę zmartwychwstania Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela. Panie, zanim cokolwiek poproszę, pragnę Cię uwielbiać. Uwielbiam Cię, bo jesteś suwerennym Bogiem, Stwórcą nieba i ziemi. Uwielbiam Cię, bo Twoja obecność wypełnia mój dom, mój umysł i mojego ducha. Uwielbiam Cię, bo Twój głos jest jak łagodny powiew, który uspokaja moje niepokoje. Przyjmij, proszę, moje uwielbienie i adorację tego poranka. Niech każde słowo, które wypowiadam, będzie miłe Twojemu sercu, a moje życie niech będzie odbiciem Twojego światła. Ojcze, poświęcam Ci tę niedzielę. Proszę, pobłogosław każdą godzinę, każdy krok, każdy oddech. Niech Twój Duch Święty prowadzi mnie od teraz aż do zmierzchu, oddalając wszelkie myśli zniechęcenia, wszelki niepokój i każdy niepotrzebny ciężar. Spraw, abym przeżył ten dzień w głębokim pokoju, w prawdziwej radości i z oczami otwartymi, by dostrzegać małe błogosławieństwa, które stawiasz na mojej drodze. Śpiew ptaków, uścisk ukochanej osoby, uśmiech rodzący się spontanicznie, pokarm, który wzmacnia ciało i słowo, które umacnia duszę. Panie, pobłogosław moją rodzinę, niezależnie od tego, czy jest blisko, czy daleko. Wylej swoją łaskę na każdy dom, który przygotowuje się na nowy dzień. Niech ta niedziela będzie czasem pojednania, dialogu, czułości i odnowionej miłości. Jeśli są wśród nas rany, niech Twoja potężna ręka je uleczy. Jeśli są podziały, niech Twój pokój połączy serca. Jeśli jest smutek, niech Twoja radość wyleje się i przyniesie nową nadzieję. Pobłogosław także, Ojcze, moich przyjaciół, sąsiadów, współpracowników i wszystkich, którzy w jakikolwiek sposób krzyżują mój szlak. Spraw, abym był narzędziem Twojej miłości, dzieląc się słowem otuchy, gestem solidarności, spojrzeniem pełnym współczucia. Niech ta niedziela będzie naznaczona czynami, które odzwierciedlają miłość Chrystusa. Panie, pamiętam o wszystkich, którzy dziś obudzili się z bólem, czy to w ciele, czy w duszy.
Odwiedź, proszę Ojcze, chorych w szpitalach, tych, którzy zmagają się z samotnością, tych, którzy płaczą z powodu straty, tych, którzy szukają sensu życia. Wyciągnij swoją potężną rękę nad nimi, przynosząc uzdrowienie, pocieszenie i kierunek. Użyj mnie, jeśli taka jest Twoja wola, aby przynieść ulgę i pociechę tym, którzy jej potrzebują. Ojcze, pobłogosław kościoły, które gromadzą się dzisiaj, by Cię wielbić. Niech Twoje słowo będzie głoszone w prawdzie, namaszczeniu i miłości. Niech każde serce otworzy się, by przyjąć przesłanie z nieba. Niech życia zostaną przemienione, a Twoja chwała objawi się w każdej wspólnocie, w każdym uwielbieniu, w każdej modlitwie. Panie, przedstawiam Ci także moje plany, marzenia i decyzje. Znasz moje serce lepiej niż ja sam. Wiesz, co jest dobre i czego potrzebuję. Kieruj moimi krokami, Ojcze, abym nie zbłądził na drogach iluzji. Daj mi mądrość, by wybierać to, co Ci się podoba, i odwagę, by powiedzieć nie temu, co mnie od Ciebie oddala. Niech ta niedziela będzie dniem duchowego odnowienia, uważnego słuchania Twojego głosu i umocnienia wiary. Proszę także, Ojcze, pobłogosław pracę moich rąk. Nawet jeśli jest to dzień odpoczynku, przygotuj mnie na nowy tydzień, który się rozpoczyna. Daj mi kreatywność, skupienie, zapał i spokój, aby stawić czoła wyzwaniom, które nadejdą. Naucz mnie równoważyć obowiązki z chwilami wytchnienia i wspólnoty z Tobą. Panie, niech Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże mego serca i umysłu w Chrystusie Jezusie. Niech żaden lęk, żadne zmartwienie ani niepokój nie odbiorą mi radości tego dnia. Naucz mnie w pełni Ci ufać, oddawać każdy szczegół mojego życia w Twoje ręce, wiedząc, że Ty, Panie, wiernie się o mnie troszczysz. Niech mój poranek będzie rozświetlony Twoją obecnością, moje popołudnie pełne wdzięczności, a mój wieczór otulony Twoją opieką. Niech każda chwila tej niedzieli będzie zaproszeniem do uwielbiania Ciebie, do słuchania Twojego głosu i do życia miłością, której nauczył nas Jezus. Ojcze, w imię Jezusa ogłaszam, że ten dzień jest błogosławiony. Niech mój umysł będzie czysty, moje serce wdzięczne, a moje usta niech wypowiadają jedynie słowa życia. Niech Twoja łaska mnie podtrzymuje, a Twoja miłość mnie otacza. Dziękuję Ci, Panie, bo wiem, że słyszysz każde słowo, nawet te, których nie wypowiadam. Powierzam Ci tę niedzielę z całkowitą ufnością dziecka, które wie, że Ojciec jest dobry, wierny i troszczy się o wszystko.
W imię Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela i Odkupiciela, modlę się i dziękuję. Amen.